Siemaneczko, ziomeczki, jestem igoxteam, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Inazuma Eleven Strikers 2011 w 2023 roku. Dzisiaj kolejny meczek, kolejna rozgryweczka. Ostatnio żeśmy sobie wybili we wcześniejszych materiałach Raymond 2 oraz żeśmy sobie pokonali losową drużynę drugą i teraz czas na Girls Team. Zobaczymy, czy w ogóle sobie z tym poradzimy. Krzesło, nie męcz mnie. Dobra, przeżyjecie. Let's go. W takim razie team mamy taki, jaki mamy. Felta bym mógł sobie w sumie kupić. Pytanie tylko, czy Felt jest lepszy od Kinga jako rezerwa. Bo chodzi po prostu też o to, że ja potrzebuję kogoś z B, co nie? A Felt ogólnie chyba w sensie dwa lin. A ja dwa lina. Co ja gadam? Nie miałem Felta, tylko dwa lina kupić, okej. Czy ty masz B? Nie masz B. Nie masz B, nie masz tego satysfakcjonującego mnie B. Ja bym chciał zobaczyć z chęcią jeszcze ciebie. Catch masz D, no. Ja bym pokupował takich zawodników sensowniejszych, ale oni nie mają tutaj E, B, <laughs> S i tak dalej. Dobra, lecimy w takim razie z temacikiem, to się nagrywa, to się nagrywa. Wszystkie rzeczy odpowiem w komentarzu co do Inazumy 2013. Link postaram się wrzucić w opisie albo w komentarzach, bo po prostu już ją wrzucam na megę i zrobię kolejny materiał później, jak to ma być, żeby to wszystko działało. Czyli po prostu ogarnie się temat, w jaki sposób to ma wyglądać, a jak nie ma wyglądać. No i co? No i wsio. Destra idzie tutaj, Excalibur idzie tu, no i co? Tak zostawiamy naszą alternatywkę. Tylko wiecie co? Chyba alternatywką wolałbym zrobić taką myk, bo może oni będą lepiej ze sobą współgrać. Dobra, let's go, zaczynamy. Zaczynam, just do it. Trzeba lecieć, co nie? Nie można sobie pozwolić na pokonanie. Mam nadzieję, że nie dowalą mi nic o prawa autorskie, bo tym razem jest troszeczkę głośniej. Przynajmniej u mnie. No na nagraniu może to jest wyciszone też. W sumie dla mnie to przynajmniej będzie lepiej, jak będzie wyciszone. Bo nikt się nie przywali i nie dopowie, o kurczę, znowu prawa autorskie.
Time to kick off another exciting match. What kind of amazing match will we see today?
Dobra, let's go. Dobra, ojej, ten komentator tutaj jest straszny.
Live commentary from me, Chester Horse Jr.
Dobra, teraz trzeba pospamować, powiem wam. Trzeba polecieć. Ojej.
Neither team is giving the other an inch.
O! O! Nie, nie! Nie! Nie, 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 nie! Nelly już! Zabijcie to!
Neither team is giving the other an inch.
Zabijcie!
The keeper saved it!
Tak! Ledwo! Już się wystraszyłem! Już byłoby ziemia! Jaki zestresowany jestem teraz!
Putting up a good fight.
Strzelaj! Poczuj to! Mój gniew! Śmiercionośny deszcz! Rej!
Nelly to będzie ok. Moi obrońcy mogliby być szybciej naładowani, byłoby spoko. O, ja mogę Handa. To jest zbyt mocna technika tutaj dla niej. Ona pewnie ma jest, co nie? No właśnie. Muszę jakoś to zrobić. Nie wiem, czy mi się to powiedzie. Oj, co? Comet Shoot ona ma. Dobra, wykorzystała sobie dribbling, nie będzie ten Robin Clone. Nawet nie wiedziałem, że taka technika jest w Inazumie.
They really are unstoppable.
Dobra, 4. Nie, dobrze. Niech atakuje, dobrze. No, podaj. Dobra, musimy się przebić, przebić się musimy jakoś. Kurczę, Torch, za wolno. Tutaj, szczerze powiedziawszy, chciałbym dać jakiś komentarz, ale zaczynam się martwić, że inaczej będzie tragedia.
Their defense is impregnable.
O nie, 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 nie. Zabierzcie jej piłkę. No nie! Zabójcza formacja 2. Szlak! No nie! Pomocy! Obrońcy, proszę cokolwiek! Wierzę w ciebie, Francynetto! Dobra, i to proszę cię, obroń to! Obroń to, wierzę w ciebie, Nero! Nero, wierzę w ciebie, dawaj! Proszę cię! No nie! 1-0! A! To będzie zabawnie, to co do 3 razy sztuka będę robił ten Gears Teamy. Nie no, w końcu się zrobi pewnie jakiś lepszych obrońców się wrzuci.
It's kick-off and the match is on.
A teraz to jest zabawnie wręcz. Dobra, Axel. Dobra, ja będę strzelać nawet z daleka, jeśli będzie trzeba. Mam to gdzieś. Dobra. Dobra! Bakunet Skuru! Eksplozja ognistego tornado. No już mamy 1-0, przegrywamy, więc to będzie... Fireball Skuru, nie, Bakunet Skuru wolę.
What an amazing strike!
Dobra, trzeba pospamować, kurczę, ja nie wiem, ja longshotami. Tylko że to pewnie nieskończenie będzie naładowane, podejrzewam. Gdyby było jeszcze Mega Defend, nie, to już bym była totalna porażka. Ona w ogóle nie traci energii, co nie? Aktualnie. Nie, nie, nie. Dobra. Dobrze. Ja nie wiem. Torch. Kurde. Torch. Nie, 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 nie.
Oh, what a thrilling match today!
Dobra. Wal! Torch! Full boost do element! Błagam cię, zmiażdż tą technikę, kurczę! Atomic Flare! Jesteś moim najlepszym strzelcem! Musisz random boostem zwiększyć to na maksa. Przebij się! Przebij się przez tą rękę nieskończoności dziadową. Kurczę, ja bym chciał, żeby... No nie! No naprawdę, to jest mocny skład! Nie spodziewałem się tego. Dobra, Excalibur! Lecimy! Nie ma czasu. Spamujemy w takim razie. Excalibur! Dobra, musimy przebić się jakoś. Mam jeszcze jednego longshota u góry. Z tą drogą. Kurczę, gdybym miał jakąś technikę łączoną, może by to przeszło.
Jaki spam tutaj musi być, żeby to przejść. Jeny, to jest kurczę nieśmiertelne.
Keeper saved it!
Dobra, zaraz energii nie będzie miał, jeśli zdążę. Dobra, do góry, do góry teraz, do góry, do góry, long shot, long shot. Dobra, widzę. Dobra, musi wejść, musi wejść, musi, nie, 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 dziewiąteczka mnie nie interesuje totalnie.
Their defense is impregnable.
Dobra, let's go, leć, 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 leć. No nie! Co zrobiłem?
Got it! Let's go!
Zaraz się naładuje to badziewie.
This match is white hot!
No, po cholerę. Już się naładowało. Ojej. Nie nadążam. Dobra, long shot.
Great shape.
Zmarnowałem dwie szanse. Śmiercionośny deszcz. To trzeba zaspamować po prostu tego bramkarza.
What an amazing strike!
Ile to ma TP teraz? Mugen-san, Handa!
Mugen?
Czy ja w ogóle mogę to przebić czymkolwiek? Z aktualnej drużyny ile?
The keeper saved it!
60. Nadal może użyć tego dziadostwa. Z offside, trudno.
Oh, offside! The match restarts with a free kick.
Muszę się jakoś jakkolwiek przebić przez to.
Are you for real?
Do dołu, do dołu, do dołu, proszę cię. Dołu. No nie!
Sleeping dust!
Sleeping Dust. O. To będzie bardzo trudny temat.
Their defense is impregnable.
To będzie bardzo trudny temat. W życiu. Nie ma mowy. To nie. Dobra, wątek. Heaven's Time! Dobra, teraz do Torcha. Torch nie ma driblingu, ale muszę szybko podać i walnąć. Od razu.
They really are unstoppable.
Dołem, dołem, dołem.
The first half is almost over.
Flak. Wal! Zaraz by mi odebrała piłkę tą swoją spamerską techniką. Oni mają strasznie, nie dość, że mają OP bramkarz, to jeszcze spamerskich obrońców.
Look at that power!
I bardzo mocne strzały. Już rozumiem trudność tej mapy. Tej drużyny. Czy ja w ogóle przebiję się przez to bez hissatsu? Ja chcę to przejść bez, w sensie strzelaniem tylko hissatsu, o to mi chodzi. Dlatego się zastanawiam, co nie? Czy to jest w ogóle możliwe? Kurde.
Come on, keep it up, guys.
Dobra. Leć! No leć! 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 Wal! Nie mam prawdopodobnie zawodnika, który pojedynczo jest w stanie to przebić, ale spamując może mam szansę wymęczyć Silver.
What an amazing strike!
Muszę zobaczyć, ile ma TP. Potrzebuję tej informacji, żeby się jakoś przebić przez tą rękę nieskończoności, bo naprawdę ta ręka Mugen jest strasznie mocna. Nie mam jak się przebić. Tak! Mam! Mam szansę! Mam szansę! Mam szansę! Zabieraj! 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 Mam szansę! Wal! Gravitation! Potrzebuję Axela.
Gdzie jest Axel? Gdzie jest Axel? Axel, Axel!
Their defense is impregnable.
Axel! Kurde! Nie mam czasu.
We're heading into injury time.
No, naprawdę, w tym momencie mi zabierałem tak piłkę. Potrzebuję Axela, Axel. Leć, błagam cię! Axel! Wal! Powinna mieć jakkolwiek nie mieć TP na trójkę. Na trójkę nie powinna mieć TP. Chyba że się tak szybko ładuje, przed chwilą była całkowicie rozładowana. Boska ręka, nie masz szans.
God hand!
Przebijesz. Co? Z takiej odległości się nie przebiłem?
Saved it!
Trójką! Axela!
Let's go. And that's the end of the...
No nie! Jak mam się przez to przebić? Ja nie wiem. To broni Axela to jest bezużyteczne. Axel jest najsłabszy 10 shotów, kurde. Nie. Axel jest bezużyteczny. O, ludzie. Wszyscy są powykończani u mnie. Czy mam boosta jakiegoś? Muszę pomyśleć, co tu zrobić w ogóle. Nikt z nich nie jest w stanie przebić tej Hissatsu. Dobra. W takim razie robimy tak. Fire boost. Dobra. Boostujemy tego gościa na maksa. Niech ma boosta. Niech ma cholerny boosta. Niech ma dziad boosta. Będę z nim walił z całej od razu siły. Podejdę nim na maksa. To jest nasz najpotężniejszy strzelec. Axel jest za słaby, żeby przebić to.
And we're back for the second half.
Nie wierzę.
What a close match. Neither team can afford a mistake now.
Jest rozładowana. Się! Blokuj! Blokujcie to! Ta technika przejdzie na 100%! I najpotężniejsze techniki nie lecą, ja nie chcę!
Look at that power!
Dobra, nie obroni tego. To jest za mocny strzał. 2-0. Mam zrobić to na Hissatsu?
Bro!
No, obroniłem! Obroniłeś!
The keeper saved it!
Tak! Wal! Leć! Leć, dziadzie! Leć! Nie ma energii! Wal! Na pewno nie ma energii, przed chwilą była rozładowana. Trójkę nie wejdziesz. Nie dasz rady trójki użyć. Wal! Nie używaj trójki. Tak, boska ręka, zjeżdżaj.
God hand!
Torch, pięknie. Przebicie, idealnie. Ładnie torch.
Oh, it went in!
Pięknie, nie ma energii nadal.
Oh, they've equalised!
Walimy longshota, walimy longiem, mam to gdzieś. Szybko trzeba zaspamować
The girls' team kicks off.
tego potwora.
They're looking feisty. Let's see how they attack.
Naładowała się już.
Dobra, mam. Nie ma!
Neither team is giving the other an inch.
Nie pozwolę ci tego. Wirujące cięcie. Dobra, musimy jakiegoś longa, potrzebuję longa, gdzie jest long? Jakikolwiek long. Mam longa, mam longa, mam longa, mam longa, mam longa, mam longa, mam. Dobra, wal! Śmiercionośny leży.
2, 3.
No strzał może nie być wystarczający, co nie?
What an amazing strike!
Jest naładowany oczywiście. Potrzebuję jeszcze jednej sytuacji z longiem. Bo teraz zmarnuję energię ostatecznie, bo stracę TP. Muszę zobaczyć, ile ma TP. Potrzebuję tej informacji.
The keeper saved it!
30, dobra. Mam szansę to jeszcze zrobić. Dobra. Gdzieś jakiś long, jakiś long. Dobra, leć, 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 Burn, błagam cię, błagam cię, Burn, zrób to dla mnie, zrób to dla mnie.
Neither team is giving the other an inch.
Wal! Atomic Flare! Przebij się przez to, badziewie. Nasz najlepszy napastnik tu jest.
What an incredible shot!
Znowu ma trójkę! Jakim cudem? Przed chwilą nie miałaś TP 30 czy 20 miałaś? Jakim prawem masz kurczę TP już? Ile masz tego TPK?
The keeper saved it!
30. Eny, zabrałaś! Akurat w tym momencie nie mam energii tyle.
Neither team is giving the other an inch.
Time for some fun.
Zabierzcie tą piłkę! Wal, Excalibur! Edgar, przebij się przez to, tu jasnej ciasnej! Niech ktoś się przebije przez to badziewie!
What an amazing strike!
Tak, boska ręka.
God hand!
Dobrze! 2 do 2.
Oh, it went in!
A nie, 2 do 1, 2 do 1, tak! Dobrze! Tylko musimy zmianę zrobić jakąkolwiek. Musimy zmianę zrobić, bo wszyscy są wykończeni.
The girls' team kicks off. They're looking feisty.
Nie, nie pozwólcie na zabójczą formację! Dobra.
Get off.
Użyjmy 6 Prociona.
What an incredible shot!
Gravitation, dobra. I 6 Prociona nam wystarczy.
They couldn't stop it!
Powiedz mi, że to obronisz z tamtej odległości. To nie jest long shot. Dobrze.
Brilliant save from the keeper!
Dobrze. Dobra, zmieniamy zawodników. Musimy trochę zmienić teraz rzecz.
Gone out for a throw-in.
Mój dziad jest... On się naładuje. Ktoś tu jest wykończony? Jo, ty jesteś bezużyteczny już. Dobra. Robimy zmianę. Ty już mi się nie przydasz, Lansa. Ma Frodi mi się też tu nie przyda jakoś. Chociaż ma dribbling. Edgar. Axel jest bezużyteczny. Nie chcę go. Axel tu mi się totalnie nie przyda. Naładowany. Dobra. Itemków już nie mogę użyć, co nie? No nie mogę. Dobra. Stawiamy tak jak jest. Let's go. Dobra, dwóch mamy. Bardzo dobrze.
Oh, they're calling for a substitution.
Tylko żeby nie miała od razu TP.
Can they hold on to the lead?
Będzie dobrze. Ej. Dobra, to jest ten. Comet Shuto. Trójki używamy i od razu kontynuujemy natarcie. Bez przerwy. Chcę właśnie to zrobić, żeby się...
Look at that power!
Bardzo dobrze. Tylko że to jest bardzo potężny strzał, zapominam o tym, bo... Skoro oni trójkę mi biorą jedynką, no to jedynka tu może być silna.
Temporal. Whoa!
Na szczęście on ma B.
Brilliant save from the keeper!
To mnie najbardziej ratuje ze wszystkich rzeczy. Dobra, co ja mam tu zrobić, kurczę?
This match is white hot!
O. O. Boska wiedza! A nie, Goto Breaka! Zapomniałem o tym, że tu jest już Goto Breaka. No tak, pomyliło mi się.
God,
Pomyliło mi się, pomyliło mi się.
what an incredible shot!
Ile TP? Ile TP masz? Bardzo dużo pewnie masz. Na 3 użycia przynajmniej. Ile? Ile? Ile TP?
The keeper saved it!
40! Jest szansa, jest szansa! Jest szansa, jest szansa, tylko... Jest! Nie naładuje się, szlak, ten dziad nie jest naładowany. Ktokolwiek. Naprawdę nikogo nie mam naładowanego.
Both teams look like they're in great shape.
Jest! No nie! Akurat w tym momencie. Wal! Dark Materii!
Look at that power!
Trójkę ma już! Cholera. To 50 TP zabiera. Muszę na zero ją wyzerować, tylko żebym miał, kurczę, tak potężną technikę, żeby to zrobić w ogóle. No i kurczę, i co z tego, że ma 0 teraz?
Brilliant save from the keeper!
Dobra, podam do bramkarza. Podanie w tą stronę.
Oh, how droll! Okay. Oh, what a thrilling match today!
Nie ma, nie pozwolę. Nie pozwolę wam przejść, cholera. Nie pozwolę. To nie wystarczy ten strzał na pewno. Ten strzał na pewno nie wystarczy, nie możemy brać... Dobra, walimy. Ostrze śmierci. Wiertło śmierci. Nie mogę pozwolić siostrze Juda, bo ona ma zabójczą formację 2 i on to może przejść.
What an incredible shot!
Trójkę już ma, oczywiście tego się spodziewałem, że trójkę ma. Po prostu muszę spamować czymkolwiek się da aktualnie. Ile TP? Ile TP? Dobra, mało, mało masz.
Brilliant save from the keeper! The time's almost up for this match.
Bardzo dobrze.
Could this match be over already? How tedious!
Dobra.
Come on, team!
Oh, things are getting rough down there.
Faul, trudno.
The match restarts with a free kick.
Trudno, faul musi być. Czasami. Dobra, mam. Ostatni mój napastnik. Nie pozwolę na to. Excalibur jest, w razie czego.
Round quake!
Run quick. Let's go.
Their defense is impregnable.
No, jeszcze mi zabrała piłkę na sam koniec, nie wierzę.
Go! We're into injury time now.
Co tu się dzieje?
Fast!
Już nie pozwolę na to, żeby to się tak skończyło. Nie chcę uciekać, ale to jest najlepsza sytuacja. No nie!
Land of ice!
Uff, jaki spam! Jaki spam! Teraz oni nie mogą użyć tego!
What an incredible block!
Nie chcę. Dobra, nie użyję. Nie użyję hissatsu już na mnie. Do strzału bardzo dobrze. Roaded Clown może być. Nie ma problemu.
I think that's the end of the match, ladies and gentlemen.
Tak! Mamy to! Mamy to! Jest!
Both teams gave it their all.
Jest! W końcu!
They couldn't be separated.
Spam się udał! O! Zrobiłem tyle błędów tutaj.
This commentary brought to you by me, Chester Horse Jr.
Pegasus i Torch, bohaterowie meczu. <coughs> Muszę im pogratulować, naprawdę przyznam się wam, że zmęczyłem się i to mocno. Ojen. Naprawdę. Powiem wam, zmęczenie strasznie weszło, bardzo. Ale mamy to, w końcu mamy! W końcu można! Dobry ten. Kurczę. Hissatsu łączone u nich by przydało się, co nie? No powoli, powoli. Z tej gry w sumie jeszcze zostały nam pokonanie każdej drużyny oddzielnie na tych meczach, ale to nie będzie jako główna seria, jeszcze trzeba zrobić ten poradnik do 2013. Ale myślę, że pod tym materiałem już będziecie mieli chyba link, chyba że po prostu wrzucanie mi chwilę zajmie dłużej. Mamy to! Mamy wszystko! Jest! W końcu mamy Ricardo, Wigleida, Gabriel... Jeny. Mamy to. Mamy to! Czekajcie, w ogóle kogo jeszcze tu nie mam? O. On ma już B od razu. A właśnie, oni tu awatarów nie mają, to oni w sumie są słabi, co nie? Chociaż... Zastanawiają mnie hissatsu, jakie oni mają. No widzicie, oni nie są warci uwagi, jak widzicie. To są ci z Goa, co nie, ale... On nawet nie ma strzału tutaj.
Nie ma co nawet się łudzić na kupno ich. Nelly, kurde, OP. Ale wiecie, co to znaczy? Czy wy wiecie, co to znaczy? Param, pam, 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 pam. Dobra. To oznacza, że mogę cholernego kecza kupić. Kasy nie mam. Już. Mało kasy mam. Mało kasy mam. Ale do jasnej ciasnej. Mamy fulla. Mamy cholernego fulla. Jest A. O, dobra. Kicking. Where are you? Czy A to w tej grze będzie najwięcej? Właściwie mnie to zastanawia, czy A będzie najwięcej w tej grze? Nie no, z tego co pamiętam był trainer na S. Na pewno. Tak. W końcu, w końcu mamy to. W końcu mogę być zachwycony faktem. Naprawdę. Oj tak, szybko się A. Dobrze, moi drodzy. Jeśli materiał się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz. Dzisiaj nie było takiego słowa, które bym was sprawdził, czy jesteście aktywni, czy nie, bo po prostu byłem tak skupiony, żeby to po prostu zaspamować. Naprawdę było mi ciężko. Nie chciałem zrobić żadnego głupiego błędu. Miałem to zrobić tylko i wyłącznie na hissatsu. Nie mogło być używane no hissatsu, więc po prostu trzeba było się bardziej postarać. Nie było to łatwe. Myślałem, że gdyby to Dead Zone 2 weszło, to by był koniec, byłby remis. A po remisie, no w dogrywce byłby bardzo duży problem to wygrać. Więc moi drodzy, to byłoby na tyle. Żegnam się z wami. Cześć. Link do 2013 powinien być w opisie. Siemaneczko, hejka.